Kochani, witam Was w moim syfie. Tu jest pranie, reszty lepiej, że nie widzicie. Podłoga w strzępkach papieru. Z tym Was zostawiam, ale w, w zamian za syf i za to, że siedzę na niepościelonym łóżku, mogę Wam zaoferować zdanie witajcie w moim syfie po francusku. Bienvenue dans ma bordel. Witajcie w moim burdelu. Ej, spokojnie. Kochani, witam Was. Witam Was w odcinku pokojowym. Nie, jeszcze raz. Witam Was w moim manifestie pokojowym. Dzisiaj przygotowałam dla Was cytat z książki. Przejdźmy do konkretów, proszę Was. Jak widzicie, o trochę innej porze, no wątpię, żebyście tam analizowali to specjalnie, ale czuję potrzebę, żeby powiedzieć tym, którzy zwrócili na to uwagę, że w zeszłym tygodniu było w sobotę, w tym tygodniu jest w niedzielę, a w następnym kto wie. Nie wiem, czy jestem w stanie ustalić um, stały termin, ale staram się. Nie, nie postaram się ustalić. Nie jestem w stanie ustalić stałego terminu, żeby nie było nieporozumień. Około co tydzień. Słuchajcie, czytam książkę Nomadyczność. Podmioty przestrzeni pojęcia. Redakcja Jakub Kornhauser. Hauser. Boże, przepraszam. Zofia Małysa Janczy. To są, to jest taki zbiór esej. W ogóle nie jestem za daleko w nim. Nie, no to źle nie jest, ale... A co to jest wyścig, czytanie książki? Spokojnie. Yy, czytam sobie powoli tę książkę i był fragment, który mi się bardzo spodobał. Uważam, że może być i zachęcam was, abyście odbierali go metaforycznie. <clears throat> Pozwolę sobie przeczytać. Dostałam taki zeszyt od mojej książki z Muzeum Prado w Madrycie. I teraz zapisuję sobie w nim cytaty z książek. Nie owijajmy w bawełnę. Czytam wam. Owo rozpłynięcie się pana Sommera w otaczającym go pejzażu nie musi być jednak odczytywane w trybie funeralnym. Nie powinno budzić w nas również uczucia porażki czy żadnego żalu związanego z utratą tożsamości. Przeciwnie, to rodzaj zrośnięcia się ze światem, które staje się możliwe właśnie podczas chodzenia, wędrowania, przemierz- przemierzania swoich prywatnych szlaków. I wcale nie trzeba tu zdobywać górskich szczytów, pokonywać piętrzących się przeszkód, rwących rzek i niedostępnych przełęczy. Mowa raczej o zaprzyjaźnieniu się z każdym kolejnym krokiem prowadzącym nas między zwykłymi, nieefektownymi, a przy tym też domagającymi się naszej uwagi miejscami.
Nie uważacie, że to piękne podejście? Ujęło mnie bardzo. Tutaj trochę background, bo wiecie, nomadyczność, czyli generalnie takie odludki ze społeczeństwa i skupianie się, skupiamy się tutaj na motywie wędrówki. Ludzi, którzy wędrują, ale nie żeby gdzieś dotrzeć, tylko dla których wędrówka jest celem, no co również jest bardzo metaforyczne, jeśli chodzi o życie, życie ludzkie. I to, że celem jest przeżywanie życia, a nie osiągnięcie czegoś konkretnego. Swędzi mnie czoło, ale nie mogę się zacząć drapać, bo będzie swędzić bardziej, więc już tak, jeśli zauważycie, że, że łzawią mi się oczy, to właśnie od tego uczucia niemocy. <laughs> No nie, nie, nie. <laughs> Nie czuję niemocy, czuję się dobrze. Dobra, słuchajcie mnie. Po prostu chodzi o właśnie ten element przeżywania życia. No i tutaj jest świetnie opisana cała taka idea nomadyczności i idea idę, bo czuję, że chcę iść. I w pewnym momencie książki też właśnie ten stan wędrówki i używania ciała do przemieszczania się i takie bardzo naturalistyczne podejście do ciała ludzkiego. W tej wędrówce i w drodze było napisane, używał, czekajcie, był taki, jak natura chciała. Jest coś takiego pierwotnego w akcie chodzenia. I takie skupienie się na pewnej funkcji organizmu. Idę, nie? Po prostu idę. Mam tutaj jeszcze po tym fragmencie mm, był jeszcze wierszyk. J. Kornhauser. Kornhauser. Redakcja Jakub Kornhauser. O, to pan z okładki. Muszę się bliżej dowiedzieć, co to za połączenie. Ale, o Jezus! Czyli Jakub Kornhauser. Czekajcie. Redakcja Jakub... Dobra, wiecie co, ja tego nie rozgryzę w tym momencie. Czytam wierszyk pana, pana Jakuba Kornhausera. Nic się nie kończy. Nie, nic się nie kończy. Nie kończy się niebo, nie kończy się ziemia, nie kończą się drogi, lasy i morza. Dlatego idź przed siebie, licz powoli kroki. I znowu w piękny sposób nawiązujący właśnie do przeżywania drogi zamiast oczekiwania celu.
Przeżywanie takiej ordynarnego, zwykłego, codziennego życia w spokoju i w docenieniu właśnie tych małych rzeczy. Jesteśmy przyzwyczajeni do dążenia do czegoś ogromnego. Po co? Ludzie, po co? No właśnie, więc jestem ciekawa, jak wy odbieracie te dwa kawałki. Coś, co zapomniałam powiedzieć w poprzednim odcinku manifestu, czyli dajcie mi znać, co myślicie. Mm. Wiecie, ja naprawdę kocham z wami rozmowy na tematy poruszane w manifestie i generalnie na różne tematy. Zawsze czekam na kontakt od was. Budujmy, kochani, razem. W moich bramach możecie się uzewnętrznić, że tak powiem. Ja jestem zawsze chętna usłyszeć wasze myśli. No dobra, ja wam przesyłam mnóstwo buziaków na ten tydzień. Nie, czekajcie. Ja wam przesyłam mnóstwo buziaków na moment, w którym znajdujecie się w stanie obecnym. Czy spoczywacie, czy odpoczywacie. Życzę wam owocnego odpoczynku. Jeśli zbieracie się do zrobienia czegoś, życzę wam powodzenia z tą rzeczą. Ale pamiętajcie, jedynym, co musicie robić, jest to, co robicie w tym momencie. Nie ma następnych rzeczy. W tym momencie, jeśli leżysz, to całą twoją, całym twoim obowiązkiem, w którym ja ci kibicuję, jest leżenie na łóżku. Jak sprzątasz wannę, to twoim jedynym obowiązkiem na świecie jest sprzątanie wanny. No i tyle. Buziaki. Dobrego momentu, w którym się znajdujecie. Cześć!